Siema, siemaneczko moi kochani, witam was po raz kolejny z nad malutkiej rzeczki. Idę sobie dzisiaj połowić w sposób, który najbardziej lubię ostatnio chyba, czyli jedna wędka, podbierak, kamera na klacie, saszetka z robakami i będę łowił sobie na przepływankę. Mam nadzieję coś połowić, dawno już nie połowiłem ryb, chodzę, jeżdżę, 2 tygodnie z rzędu byłem, nie udało się połowić wczoraj. Dzisiaj mamy poniedziałek, wczoraj byłem praktycznie cały dzień nad rzeką, nad dużą rzeką, złowiłem jednego klenia z niespodzianką, to wam pokażę na filmiku. No i tyle, dzisiaj będę próbował coś połowić, jakieś rybki. Wszystko, co uda mi się złapać, będę z tego zadowolony. Także dochodzę już nad rzeczkę, zaczynam łowić i zaraz widzimy się dalej. Dobra, jestem już nad rzeczką. Tak jak mówiłem, dzisiaj prosto, czyli mam tylko białe robaczki. Oczywiście wyhaczarka, to za ucho pod czapkę. Mam dzisiaj takie pudło, tu jest pół litra. Pół litra białych robaków. Trochę sobie rzucę na początek. Mam tutaj ich trochę w tym pudełku za dużo, ale to nic. Kładę sobie całe pudełko do torby i tak one tam będą sobie wychodzić, ale to niech sobie wychodzą. I co? Jak zawsze spławiczek. Jak zawsze na tej małej rzeczce. Spławiczek 2-gramowy. Ciężarki rozłożone. Śrucinka i oliwka. Do tego mały haczyk 16. I zobaczymy, czy pływają tutaj jakieś rybki. Płoteczki, leszczyki, okonie. No dzisiaj wszystko, co tylko rzeka będzie chciała dać. Każdej ryby będę zadowolony. Rzeka jest jeszcze troszkę podniesiona. Z delikatnym kolorkiem. No jest idealna, idealna kondycja dla rybek. Czym czy jeszcze nie jest troszkę za wcześnie, bo jeszcze jest szaro. Wcześnie rano, 7 godzina.
Jest rybka pierwsza. O, ładna ryba była, słuchajcie. Pewnie klenik. Ale spadł niestety. No. Dobra, słuchajcie, była mała awaria. Udało się zażegnać. Po prostu ryba mi spadła i mój zestaw wystrzelił w górę. Zawisł na drzewie. A ja nie mam zapasowego zestawu, więc musiałem go ratować, ale mamy go. Tak to jest, jak się chodzi na ryby bez dodatkowego zestawu. Ale tak jak mówiłem, to taki spontan dzisiaj był. Więc no, to tu gadać jest dużo, to tylko łysy może chodzić na ryby bez dodatkowych zestawów. O, ładna rybka jakaś. Klenik. To już będzie chyba podbierak, albo płoć taka ładna. Podbierak potrzebny. Klenik. Jest. Wariacik. Kleniozaur. Hak bezzadziorowy pięknie wychodzi. Taki. Nieduży, ale welcome. Mile widziany. Naprawdę mile widziany. Od razu puszczam zestaw dalej. Znowu było branie. Sprawdzić robaki. Mam nadzieję, że teraz zacznę coś łowić. W końcu.
Cały czas rzucam sobie kilka robaczków. Kolejna fajna rybka. Płoteczka. Płoteczki pięknie chodzą. Ładna płoć, to nie płoteczka. No, takie rybki właśnie mi chodziło. No już dobrze, już dobrze. Takie właśnie płocie zdrowe chodziło mi dzisiaj. Czy miałem w planach takie połapać, wiecie jak to zawsze z tymi planami jest. Ja mam plany od 3 tygodni coś połapać i mi nie wychodziło. Mam nadzieję, że dzisiaj się uda. Kilka miejscówek dosłownie tutaj te najbliższe miejsca przejdę. Mam tylko 2 godziny do 9. Łowienia już nawet nie 2 godziny, 1,5 godziny od teraz. Także tak naprawdę nie mam dużo. Też jestem po pracy, wiecie jak to jest po tej pracy. Teraz mamy okienko pogodowe. 3 dni nie padało. Bo tak to 2 tygodnie padało non stop praktycznie. 3 dni, 4 dni nie padało. Od czwartku. Dzisiaj mamy poniedziałek i już dzisiaj ma zacząć z powrotem padać. Od godziny 11 już ma lać. I cały tydzień pokazuje ulewy. Więc zaczęło się. Troszkę głębiej zobaczymy.
No, ukleja czy to klenik? Ukleja chyba. No, boba. Jest. O! Płoć chyba następna. Jelczyk. Piękny jelec, zobaczcie. Tutaj są piękne te jelce. W każdym miejscu postoję z 5-10 minut. Jak tylko przestanie się dziać, to od razu przechodzę dalej. Tu jak na razie, o, teraz kolejna płoteczka. Od razu. Ładna. O, jeszcze mi poplątała. Nie plątaj, nie plątaj tutaj.
Piękna płoć. Widzę, że jest szał. To miejsce zawsze było najsłabsze. Już mam trochę z gruntu. Tu jest jakaś dziura chyba. Kolejny piękny jelec, słuchajcie. No jak tak dalej pójdzie, to ja nie będę musiał miejsca zmieniać. <laughs> Piękna rybka. Patrzcie na to. Dlatego właśnie lubię haki bezzadziorowe, bo one tak od razu wychodzą. Bez żadnego mocowania się. O, ale piękne. Piękne branie. I piękna ryba. To jest płoć pewnie. Taka waleczna. Tak jest. I to jaka płoć? Słuchajcie. Jesień to już jest chyba ta pora, gdzie właśnie te płocie zaczynają gryźć. Taka płoć z małej rzeczki to jest naprawdę piękna ryba. Dobra, tam się rybki skończyły, więc idziemy na następną miejscówkę. Pierwsze przepłynięcie. Tu pewnie nie jest aż tak głęboko jak tam, ale zobaczymy. Przepływanka polega na szukaniu ryb. Ja nie chcę zwabić ryb w jednym punkcie, na jednym stanowisku, jak to się robi na przykład na tyczkę. Tylko ja ich chcę szukać, dlatego tylko podrzucam robaczki, żeby jakoś je chociaż lekko zainteresować, żeby się tak nie straszyły, jak przepływam tym zestawem, jak zacinam te ryby, wyciągam. Ale nie chcę jakoś tam im, wiecie, trzymać w jednym miejscu. Zaczep.
Więc kilka przepłynięć, jak nie ma ryb w tym miejscu jednym danym, idziemy dalej. Mówiłem, mam tutaj kilka miejscówek po tej stronie rzeki. To jest taki najbliższy odcinek mi od parkingu. To się haczy chyba. Coś tam musi być chyba. Może tak, jak nie będzie ryb, nie przejmuję się. Idę dalej. Właśnie to jest fajne w tym, że się ma mało sprzętu, tylko wędkę i podbierak tak naprawdę. O! Mam jakąś fajną rybkę. Co to jest? Płoć czy klenik? Klenik. Klenior, słuchajcie. Ale właśnie fajna to. Patrzcie, taki nieduży, ale jakiś piękny. Patrzcie, zdrowizna. Puszczę go. To jeszcze w takim razie jeszcze zrobimy tutaj z dwa przepłynięcia. Jak coś się zadziało, to czemu nie? Dobra, idziemy dalej. Kolejna miejscóweczka. Tutaj od razu za rogiem, ale tutaj też nie ma za dużego pola manewru, jakby to tak ująć. No tylko kawałeczek. Chociaż krzaki trochę opadły. Widzę wydeptana miejscowa. Dobra, na razie zostawię taki grunt jak mam. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Rzucę kilka robaków, żeby zainteresować jakieś tam rybki. No coś tam płynie. Pewnie co niektórzy, jak nie większość, będą się dziwili, dlaczego ja do przepływanki używam takiej krótkiej wędki 3,30. A to dlatego, moi kochani, że ona jest leciutka. Jest mięciutka. Zobaczcie, ja wszystko robię praktycznie jedną ręką.
Bolonką 6-metrową, czy nawet 5-metrową, ciężko by tak było sobie o delikatnie, bez wysiłku połowić. Zobaczcie, ja sobie trzymam tutaj jedną ręką wędkę, paluszkiem co zatrzymuję szpulkę. Jak tylko ryba bierze, no to palec na szpulkę przycinam. Jeśli jest ryba, wtedy zamykam kabłąk. Jeśli nie ma, puszczam sobie dalej. Jest takie naprawdę fajne, lekkie łowienie. No i jest krótka. Praktycznie wszędzie z nią wejdziemy pod każde gałęzie. Z boloną 5-metrową. O, mam ładną rybkę, słuchajcie. Tak jest. Oj, oj, oj. Pod prąd idzie? Czyżby to była brzana? Nie, w krzaczory, tu są krzaczory. Kuźwa, w krzaczory mi poszło. Co to za ryba? Brzana, słuchajcie. Już po rybie widziałem, jak się wywinęła i odpłynęła chyba. Tak. Nie, jest jeszcze. Brzana czy to jest kleń? Brzana. Może ją sięgnę podbierakiem. Nie chcę wyjść z tych krzaczorów. O. Fajnie by było. Zawinęła się wokół. Jest, słuchajcie. O, wyszła. Jest. <laughs> Jest brzanka.
Ale pięknie. Ale pięknie. Ajcie. No, zaraz się wykąpię. Słuchajcie, może nie jest to olbrzym, ale z tej rzeczki brzany. Właśnie dzisiaj chciałem powiedzieć, że nie wiem, czy już mówiłem, że brzany tutaj jeszcze nie złapałem na przepływankę. Mówiłem piękne klenie. Takie pięćdziesiątaki. Ale brzany nigdy. Co prawda nie jest to olbrzym, ale jest brzana. Ależ dostała w twarde miejsce, słuchajcie, o. I zobaczcie, malutki haczyk, delikatny zestaw, a rybeczka jak najbardziej zacna. Chciałbym ją wam lepiej pokazać. Znaleźć tutaj miejsce dla aparatu. O. Zobaczcie. Ściągnę może kapturzec. Zobaczcie, jaka piękna rybka. Nie jest może olbrzym, ale jest brzanka. Pięknie. Zobaczcie, jaka zdrowiutka. Piękna rybeczka. Wkładam ją do podbieraka. Podbieraczka już tutaj na tej kamerce wypuszczę ją do wody. Widać? Widać. No. Brzaną trzeba ostrożnie, trzeba ją wypuszczać pomału. Niech ona odpocznie, złapie powietrza, znaczy się złapie, wiecie, wody, tlenu. No tak myślałem, szła pod prąd, tak od razu myślałem, że to może być brzanka. No, o. Zanurkowała. Poszła pięknie i super. Słuchajcie, jak jest jedna, może być troszkę więcej, więc rzucę znowu kilka robaczków i zaraz tutaj przepłyniemy jeszcze parę razy.
I zaraz tutaj przypłyniemy jeszcze parę razy. Gdzie tu jest ten mój zestaw? Tu jest. Ślisko tutaj strasznie. Że pięknie, pięknie. Udało się wyjąć z tych krzaczorów. Już myślałem, że będzie po rybie. Lecimy dalej. Zobaczymy, czy jeszcze tutaj są jakieś rybki. Rzucę jeszcze tam pod sam brzeg. Tam często kleniki stoją, a w tej brudnej wodzie może nie widzieć, że coś się dzieje. O, tak jak mówiłem. Kolejna ładna rybka, słuchajcie. Oj, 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 tam pod krzaki. No, będzie klenie pewnie. Tak. Tak jest, to nie klenik. <laughs> Nie, myślałem, że większy, a on taki silny. Po prostu jest. Ale pięknie, ale pięknie się zaczęło dzisiaj. O, wyhaczył się w podbieraku. Zobaczcie. Puh. Taki kleniozaurus. Nie będę go męczył, tylko się... O! Wyskoczył z podbieraka. Dobra.
Tu nie ma co, w takim razie idziemy w dalsze rewiry. Teraz widzicie mnie trochę już w innej odsłonie. Niestety padła mi kamera. W telefonie również miałem resztkę baterii i nie dałem rady nagrać zakończenia filmu. Już w dalszej części nic takiego wielkiego się nie wydarzyło, ani nie udało się złowić, także po krótkim czasie od tego ostatniego klenia, dosłownie po 20 minutach, pojechałem do domu. Jak widzieliście, udało się połowić piękna brzanka. Także jak filmik się podobał, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji dla nowych osób, żeby mogły śledzić na bieżąco mój kanał. A ja się z Wami żegnam i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w następnym filmie. Do zobaczenia.